Siema, jestem Dosia. Dziś 31 stycznia 2021 roku. Jest to już 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a znajdujemy się w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Chmielnie.
Serdecznie zapraszamy do licytacji i oczywiście będą występy zespołów. Licytację będziemy prowadzić właśnie telefonicznie lub poprzez Facebooka, Messengera, jeżeli się nie dodzwonicie. Nic się nie martwcie, jeżeli będzie zajęte. Możecie próbować na te cztery numery. Są też pod transmisją na YouTubie też opisy. Można zobaczyć właśnie numery, jakie są i też są linki podane do e-skarbonki lub właśnie do Facebooka naszego. Tam możecie pisać na żywo. Tutaj dziewczyny i Jasiu będzie odbierał telefony. Także zachęcamy.
Rok 2020 przyniósł wiele zmian w życiu codziennym. Jak wygląda tegoroczny WOŚP?
Oj, tegoroczny WOŚP jest całkiem inny niż ten w zeszłym roku. No, sytuacja jest jaka jest, więc wszystko jest online i mamy utrudnienia przez to. No ale jakoś idzie, jak widać.
Serdecznie zapraszamy, do 20 jesteśmy tutaj dla Was.
Jak wyglądają licytacje?
Licytacje wyglądają tak, że jest online prowadzone na żywo na naszej stronie Goksi Chmielno. Tam dzwonimy pod numery telefonu do nas tutaj i odbieramy, pytamy się o kwotę i licytuję poprzez naszego Łukasza, który jest naszym szefem sztabu i on pokazuje różne rzeczy, które są tam z przodu do wylicytowania i do nas można dzwonić.
180 zł! Dobrze, a czy tam będzie... Ile? Czy pani da 190?
Jestem ze szkoły z Miechucina. Właśnie to są moi wolontariusze, którzy zbierali w tym roku pieniążki dla Wielkiej, Wielkiej Orkiestry i jestem pod dużym wrażeniem. No, zebrana kwota naprawdę jest okej. Bo myślę, że w ten sposób no, jakaś kropelka tam naszej pomocy zaistnieje. Także jestem naprawdę dumna z moich wolontariuszy. Dziękuję.
Super, dziękuję. W jaki sposób wspierałaś tegoroczny WOŚP?
Zbieraliśmy razem z kolegami i koleżankami pieniądze na laryngologię, otolaryngologię i diagnostykę głowy dzieci.
Zadajmy teraz pytanie pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Chmielnie, pani Edycie Klasa. Jakie uczucia i emocje pani dzisiaj towarzyszą?
Oczywiście pozytywne, bo szczytny cel. Zainteresowanie akcją jest. Licytacje rozkręcają się, puszki pęcznieją. Myślę, że z tak pozytywnym nastrojem zakończymy ten dzisiejszy dzień.
Jak się pan nazywa?
Tadeusz Pleskot-Makowski.
A w jaki sposób wspiera Pan WOŚP w tym roku?
Ja was wspieram już po raz 29, uczestnicząc w tej wielkiej orkiestrze. Jako współorganizator występuję w zespole Chmielanie. Tutaj wspomagam im moimi radami w czasie przygotowań, ale również i dzisiaj. Tutaj im pomagam, jestem takim już z racji mojego wieku, takim duchowym teraz przewodnikiem po tej orkiestrze 29, ale tak w ogóle to już od 29 lat gram razem z Jurkiem Owsiakiem. Bardzo czynnie żeśmy uczestniczyli w tych edycjach jako kapela Pleskota. Żeśmy występowali w Gdyni, w Gdańsku. Dwukrotnie żeśmy w telewizji Gdańsk żeśmy występowali tam na żywo, koncertując w Miłobądzu dwukrotnie, w Tczewie, w Kartuzach, w Somoninie. Także jest tego w kronikach zapisane bardzo dużo. Także cały czas staram się uczestniczyć w tym. No i oczywiście jak jest taka na żywo, to wtedy oczywiście funduję różne fanty, tak żeby można było na loterię wylosować. W zeszłym roku dałem bardzo dużo fantów. Także jak nie uczestniczę bezpośrednio muzyką, to wtedy po prostu przez fanty, które niekiedy sam wykonuję, a niekiedy po prostu mam jako moje nagrody, a już ze względu na to, że za dużo tego mam, to po prostu daję to na orkiestrę, żeby pomóc właśnie, bo podoba mi się ta idea Jurka Owsiaka i życzę mu dużo zdrowia, żeby on grał rzeczywiście do końca świata, jeszcze jeden dzień dłużej i żebym ja mu jak najdłużej mógł w tym pomagać i towarzyszyć.
A według Pana dlaczego warto pomagać?
Och, warto pomagać. No, człowiek, który nie dzieli się z drugim, to nie ma w ogóle racji bytu. No jak można być samolubem i tylko wkoło siebie? Przecież koło nas jest tyle ludzi, którzy wymagają tyle pomocy. Można na przykład nie tylko pieniędzmi, ale również i dobrym uśmiechem, dobrą radą, czy zwykłym pogadaniem można pomóc wszystkim ludziom, którzy obok nas są. Także pomaganie nie wymaga wyciągania z kieszeni jakichkolwiek pieniędzy, żeby pomagać. Wystarczy nawet dobre słowo, nawet dobra rada, odwiedziny, pogadać, pożartować, no, wypić wspólnie kawę i to już jest wielka pomoc. To już jest to, co potrzeba. No a niektóre rzeczy są potrzebne, jak zakupić jakieś urządzenia, które Na przełomie tych 29 lat naprawdę bardzo się zmieniają. Technika idzie tak do przodu, że te pierwsze respiratory, które Owsiak kupował, te maszyny, one dzisiaj już są obiektami muzealnymi. Można je po prostu wstawić do obiektów muzealnych. Dzisiaj technika jest do przodu i także to naprawdę wymaga dużego nakładu. I starajmy się pomagać tej idei. Warto, no, dzieci, jak się na nie patrzy, które chorują, no to nie tylko my chorujemy jako dziadkowie, babcie, ale również i rodzice tracą na tym zdrowie, bo by dali wszystko, żeby tylko to dziecko było szczęśliwe. Dlatego warto dzisiaj wyłuskać kilka pieniążków, wrzucić do tej skarbonki, ażeby było lepiej w szpitalach, żeby właśnie specjaliści, którzy na tym się znają, mogli tym dzieciom pomóc.
Dzień dobry, Michał Melibruda, wójt gminy Chmielno.
Dlaczego Pana zdaniem warto wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
W zasadzie odpowiedź sama ciśnie się na usta, dlatego że to jest wspaniała idea, po raz 29 już kontynuowana. Ja osobiście uważam, że jesteśmy ponad, ci, którzy biorą udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, są ponad wszelkimi podziałami, ponad polityką, a przyświeca tylko jedna idea, pomoc bliźnim. I to jest fantastyczne, że tylu młodych ludzi w całej Polsce, tysiące osób się integruje, mobilizuje, nie bacząc na warunki pogodowe przez cały dzień, czy większą część dnia kwestują, bezinteresownie robią to, żeby pomóc innym. Wiemy, że te pieniążki będą wykorzystane na sprzęt, który jest w naszych szpitalach tak bardzo potrzebny.
Rok 2020 przyniósł wiele zmian w życiu codziennym. Również tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry wygląda troszkę inaczej. Jak wygląda?
W zasadzie koronawirus towarzyszy nam już prawie rok, więc przyzwyczailiśmy się, żeby żyć ze zmianami i można powiedzieć, że nasze życie w wielu aspektach wywróciło się do góry nogami. Myślę, że ten finał jest dla nas kolejnym doświadczeniem, że można coś w sposób odmienny zrobić bardzo dobrze, bo ja jestem przekonany, że w tym roku zostanie pobity kolejny rekord.
100 zł po raz pierwszy. Za rękawice i autograf tutaj, a na rękawicach oczywiście też jest autograf, na obydwu. Obydwu rękawicach jest autograf Michała Buchalika. Gminy Chmielno Michał Melibruda oraz wójt gminy Sulęczyno pan Bernard.
Pozdrawiam wszystkich wolontariuszy, wszystkich ludzi dobrej woli, życząc jednocześnie wszystkiego, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka przede wszystkim i powrotu do normalności. Tak mieszkańców Chmielna, jak i też mieszkańców Sulęczyna i okolic, no i jak wiedno i gôdóm, wszëtczich Kaszëbów na całëch Kaszëbach i nie tylko na całëch Kaszëbach, ale w całi Pòlsce i na całim swiece. Kaszëbi są téż dobri, bëlë dobri i mdą dobri.
I właśnie tak jak ten mały knepik je, zbierają też i pomagają innym. Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Chciałbym wyrazić ogromny szacunek dla wszystkich, którzy biorą udział w aukcjach, dla wszystkich ludzi ogromnego serca, którzy są w stanie wspomóc nas w dzisiejszej akcji. Szczególnie gratuluję i dziękuję wolontariuszom. To jest wyjątkowe, że w całym kraju tysiące młodych ludzi przy niesprzyjających warunkach pogodowych poświęcają swój wolny czas, poświęcają po to, bo chcą pomóc bliźnim. Ogromny szacunek dla Państwa za to. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra dzisiaj po raz 29. W inny, odmienny sposób. Koronawirus wymusił na nas duże zmiany. Jest mniej spontanu może dzisiaj, więcej rzeczy zaplanowanych, ale efekt będzie na pewno jeden. Pobite kolejne rekordy i gorąco w to wierzę i proszę mi wierzyć, będziemy grać do końca świata i o jeden dzień dłużej.
Zł po raz drugi.
Grucza Bernard, wójt gminy Sulęczyno.
100 zł po raz drugi. Czy będzie 110?
W jaki sposób wspiera Pan WOŚP w tym roku?
Będzie 110? 110, 120.
A, trudno mi jest naprawdę powiedzieć,
Na razie cisza.
ale na pewno przebijemy ubiegły rok.
Jest 110, mamy 110. 110 po raz pierwszy.
Chociaż sytuacja jest troszkę trudna ze względu na pandemię, ale myślę, że ludzie są naprawdę dobrzy i dużego serca, to co myśmy mówili przed chwilą, i myślę, że przebijemy spokojnie o 20%.
110 po raz pierwszy. Mamy 110 zł. Mamy 110 zł. 110 zł po raz pierwszy. 110 zł po raz drugi.
Także oby nam się udało i będzie lepiej.
110.
Dlaczego warto pomagać?
110 po raz.
A no widzimy, że coraz więcej jest chorych dzieciaków i potrzebujących, i te specjalistyczne różnego rodzaju
Ostatnia szansa. 110 po raz będzie trzeci. Będzie trzeci. 110 zł. Mam poczekać.
opieka, jak też operacje są coraz droższe, więc ludzie sami nie są w stanie.
Dobrze. Już mamy kontakt. 110.
To trzeba sobie nawzajem pomagać.
Mamy 110 zł.
Dzisiaj ktoś inny, jutro może mój sąsiad, a pojutrze może ja, może moje dzieci, może moje wnuki.
Czekamy, może ktoś chce 120.
Nic nie wiemy, więc warto pomagać.
110 zł po raz drugi.
Naprawdę warto sobie nawzajem wspierać i pomagać.
Marcin, jeszcze pokaż do kamery.
Dziękuję. Jestem Dosia, byłam chora na raka. Świat się zawalił, ale ja tu jestem, no, ale wielu osób ze mną, z którymi byłam na oddziale, już tu nie ma. Kiedy byłam chora na raka, każda chwila wsparcia, każdy uśmiech, słowo bardzo dla mnie znaczyło. Chciałabym opowiedzieć o swojej walce, o przegranych, o płaczu, ale przede wszystkim o walce o prawo do życia, prawo do szczęścia, niezależnie od tego, ile rokuje się minut, dni, lat życia. Chciałabym zachęcić Państwa do opowiedzenia swojej historii związanej z rakiem lub niepełnosprawnością. Może dotyczyła ona dziecka, współmałżonka, przyjaciela.
Mój film, realizowany przez Piotra Emanuela Dorosza pod tytułem Predyspozycja do życia, ma być opowieścią o płaczu i radości, o wierze i kwestionowaniu wszystkiego, co znaliśmy do momentu diagnozy. Rak nie musi być wrogiem, a niepełnosprawność nie musi ograniczać. Choroba może stać się inspiracją do życia. Zdjęcia do filmu planowane są do końca czerwca. Licytują Państwo udział w filmie i możliwość opowiedzenia historii, która będzie jego częścią.
No naprawdę coś pięknego, piękna inicjatywa i cieszymy się, że jesteś z nami. Oczywiście zachęcamy, możemy teraz dzwońcie, dzwońcie, naprawdę 10 zł zaczynamy udział w filmie i też możliwość wpływu na to, co się dzieje, co nas otacza. 160. Po raz trzeci sprzedany Alkowi, naszemu tutaj dzisiaj menadżerowi, także gratulacje, życzę powodzenia w karierze tutaj teraz przed kamerą, a teraz będziesz przed kamerą na żywo. Tak? No, za kamerą jesteś, a teraz przed kamerą.
Cieszę się, że udało się wylicytować. Licytujcie następne przedmioty.
Panie Aleksandrze, bardzo cieszę się, że wylicytował Pan udział w moim filmie pod tytułem Predyspozycja do życia. A co Pana skłoniło do licytacji?
Cel tych licytacji. A więc jak najbardziej aktywność w licytacji i to, że chciałem wziąć udział w tym filmie. Będzie to na pewno coś ciekawego, ciekawe doświadczenie i no, myślę, coś fajnego zostanie stworzone.
Dzień dobry, co Państwo dzisiaj wylicytowali?
No, udało nam się wylicytować rękawice z autografami, także jedna część trafia do syna. Postaramy się licytować kolejne rzeczy, jeżeli będzie taka możliwość oczywiście.
Czekamy na piłkę.
Zobaczymy. Tak jest, czekamy na piłkę, może się uda akurat wylicytować.
Dlaczego warto wspierać WOŚP?
O, jak najbardziej jest bardzo dużo jakby takich zasadniczych rzeczy, dużo, które są potrzebne, tak.
Które są potrzebne. A w ten sposób to jest taka akcja, że dużo...
No, jeżeli czymś możemy się podzielić, to warto dzielić się tą dobrocią, warto pomagać, dobro zawsze wraca, a tego się trzeba trzymać, bo dobro zawsze wróci.
No.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiamy.
To nie przez przypadek tak padło dzisiaj, że ta licytacja została przez nas zauważona. Mieszkam od ponad 2 lat w Kartuzach. Moja pierwsza randka była tutaj na promenadzie. Na tej promenadzie też się oświadczyłem, więc kwintesencją będzie ten voucher. <laughs>
Serdecznie gratuluję i gwarantuję, że małżeństwo będzie długie i udane.
Do zobaczenia. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Do widzenia.
A na kiedy planowany jest?
O, to nie jest... No jeszcze takiej konkretnej daty nie ma. Myślę, że Nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie chcę zapeszać, ale rozmawiamy o tym, nie mamy jeszcze takiego konkretnego terminu, ale wiadomo to, że to będzie się wiązało tutaj z tym rejonem.
Super. A jak pan wspiera jeszcze Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
Kilka licytacji tutaj. Tutaj też wylicytowałem ten plecak z koszulką, voucher, właśnie voucher do pani Marleny Lemańczyk, tak jako prezent właśnie na walentynki, celowany był właśnie. I w Kartuzach jeszcze, ojeny, coś nie pamiętam, urwało mi się teraz, ale jeszcze coś mamy w Kartuzach takiego wylicytowanego do odebrania dzisiaj. Więc prosto od was jedziemy z powrotem do Kartuz.
A jakie uczucia i emocje panu dzisiaj towarzyszą?
Trudno powiedzieć, to był mój pierwszy raz, nie? Więc no tak fajnie było od samego rana, taki wyścig między dwoma osobami, tak? No i radość tego, że się po prostu wylicytowało. Tak jakby taka wygrana w takim maratonie właśnie, na rzecz właśnie dzieciaków.
Super. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i do widzenia.
Musi być.
Dyrektor Domu Kultury w Sulęczynie.
W Sulęczynie.
Licytował pan teraz?
Tak, licytowałem, ale to nie moje jest wynik.
Przegrał pan niestety.
Przegrałem, ale to w dobrym, w dobrym celu.
A co pan licytował?
Proszę?
Co pan licytował?
Tort. No, wójt go przysłał, chciałem go wygrać.
Nie udało się.
Byli lepsi. Ale idzie w dobrym celu, także najważniejsze, żeby przyszło.
Dlaczego warto wspierać WOŚP?
A to dlatego, że jak się przyjrzy w szpitalu i się obejrzy po wszystkich tych urządzeniach, to tam w większości są na tych serduszkach. I tak trzeba to wspierać bezwzględnie, ile się tylko da.
Dzień dobry. Widzę, że wylicytował pan torta.
Tak, miałem to szczęście, że skończyło się tylko na 400, bo jeszcze trochę byłoby wyżej, to już bym musiał pieniążki liczyć, czy starczy. Ale tak się stało, że spokojnie starczyło.
Ale jakby co, to ja bym dołożył.
O, tu jeszcze tutaj mam sponsora.
Nie ma problemu.
Ale mam nadzieję, że tak jak pięknie wygląda, tak na pewno też smakuje. Więc będziemy go z przyjemnością kosztować dzisiaj, że tak powiem, w tym okrojonym rodzinnym gronie, no bez małżonki. Ale zrobimy filmik, zdjęcia i potem się podzielimy wiadomościami, jak wróci.
Pandemia pokrzyżowała plany, tak?
No bardzo, bardzo, bardzo. No takie życie, no nie wiadomo, jak to losy się kierują, prawda?
Ja też już jestem po koronawirusie, już jestem bezpieczny, ale też 2 tygodnie, że tak powiem, trzeba było się borykać z temperaturą i z tym, ale jest dobrze, już u mnie jest dobrze.
130 zł po raz pierwszy. 130 zł. 140 zł po raz pierwszy. Mamy kolejny telefon.
No ale też ale najważniejsze, że są takie dni, chociażby jak dzisiejszy, co roku, że można zapomnieć o pewnych kłopotach, że można się pocieszyć, że można wesprzeć innych i że w tych szpitalach, w których ostatnio bywam, jest tych serduszek dużo.
Mamy 150 zł, 150 zł po raz pierwszy. Mamy 160 zł po raz pierwszy. 160 po raz pierwszy.
Więc to jest szczytny cel i tego gratuluję wszystkim.
Team Wisły Kraków. Podpisani wszyscy zawodnicy.
Dziękuję bardzo. Życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i smacznego.
Wszyscy zawodnicy Wisły Kraków.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Podpisy zawodników.